Cześć, a dzisiaj wbijamy sobie Mityka jeden. Jak widzicie, tutaj wbijałem z Kosperem i z typem z zagranicy. Tutaj jest profil Kospera, tu tego typa z zagranicy. Tutaj zagraliśmy już parę gierek, czyli tutaj wygraliśmy na dość mocny team. No a teraz niestety była przegrana, więc ten odcinek muszę nagrywać drugi raz. Dobra, dam od razu ready, będę mówił tutaj, jak już po prostu będzie mecz, ponieważ no wiecie, no, oni będą tu musieli czekać. I nie będę robił tutaj cięcia. Dobra, nagrywam ten odcinek drugi raz, ponieważ wcześniej, dobra, to już znalazłem, to nie będę też robił cięcia. Dobra, teraz jest Siege. Mam nadzieję, że w ogóle, że jak wygramy, to będzie ta ranga mityczna, nie? I napiszcie w komentarzach, którą wy macie rangę właśnie na Power League, bo jestem ciekawy, jak wam idzie z randomami, wbijacie czy w ogóle z teamem. Dobra, tu będzie dobry ban Stu, tak myślę, bo tu Stu jest serio mocny. Więc ban Stu myślę, że będzie dobry pomysł. Dobra, ich nie kojarzę. Bo wcześniej trafiliśmy na dość mocnych graczy, więc niestety przegraliśmy, mieli o wiele lepszy komp od nas, bo mieli Tika na Canal Grande. Dobra, oni wzięli Sandy, no dość ciekawy pick, dość ciekawy. Dobra, nasz teammate chyba weźmie Rafsa czy Max? Dobra, pewnie pokazuje Kosperowi, że Kosper ma wziąć Rafsa, tak zgaduję przynajmniej. Dobra. Mam nadzieję, że wiecie, no oni mają jakieś tam rangi, żeby był fajny plusik za nich i żeby po prostu ta ranga mityczna wpadła. To jeszcze nie wiadomo, czy będzie, no ale myślę, że tak. Dobra, Kosper wziął Bibi. Kosper wziął Bibi, wziąłbym Sandy, no ale już ich, u nich ktoś wziął. Więc myślę, że taką fajną postacią będzie Barley. O nie, mister P. Proszę, nie weź mistera P, proszę. Chyba że Ruffs. Dobra, albo mister P, albo Ruffs. To w sumie... Chociaż nie wiem, mister P wydaje mi się, że będzie lekko lepszy od Ruffsa, chyba że wyjdą. Dobra, nie wyjdzie, już myślałem, że wyjdzie i te. Dobra, no to ja wezmę mistera P. Ruffs też nie byłby zły, no ale myślę, że mister P będzie trochę lepszy, bo mają taki bardziej komp właśnie do skontrowania. To jest Star Power oczywiście pierwszy, gadżet drugi. Dobra, Kosper tu gra. Bańko. I teraz tutaj wygrywamy z byczkami. Dobra. Jest Sprout, Sandy i Amber. No, taki dość wkurzający komp. Ja pójdę może na lewą stronę. Nie, on we mnie strzela. Chyba chciał, żebym Ruffsa wziął, no ale myślę, że no mister P będzie dość dobrym pikiem, no. Przecież mister P to jest kozak na tą mapę. Mi się będzie na pewno o wiele lepiej nim grało. Dobra, dostał. Dostał. O nie, naprawdę. Kurde, potrzebuję pomocy, bo właśnie mister P ma trochę mały damage. Dobra, jeden leży. Kosper tam ogarnie sprawę. Aj, aj, dobił niestety. Dobra, rzucę mu pingwina, żeby ta śrubka była nasza. Jest git, mają na razie tylko jedną śrubkę, więc dość fajnie. Pyk, więc być może uda się to wygrać. Dobra, nice. Dostał dwa zero, dwa jeden, zobaczymy. Dobra, ważne, żeby te. Tutaj nawet wiecie, no pokazałem ten ekran początkowy, gdzie się postacie wybiera i teraz zepsułem.
Zagadałem się. Robota jakoś wypchnęli i niestety zepsułem. Dobra. Okej. Dobra, nice. Kurde, Amber będzie palić. Dobra, Kosper tu bardzo ładnie ogarnia tą Bibi na szczęście. Bo jakby Kosper tutaj... Nie no, Kosper ogólnie fajnie gra Bibi. No nie, on mnie jeszcze podpalił beka trochę. No to niezły zawodnik. Nie, jeszcze Max się wywali, kurde. Teraz to ja nie wiem, czy to wygramy tak szczerze. Będą mieli dużo śrubek. Dobra, ta musi być nasza. Tutaj te. Dobra, nice. Nie, nie wiem czy... Dobra. Trzeba tego zabić. Bo tu już Max we mnie strzelała, pokazywała, że zepsułem, no bo w sumie ma rację trochę. Ale nie, nie skończymy tego. Oni tam się już poświęcają dla bota, ale no nie ma szans tego skończyć, więc pozostaje nam tylko wydefienie tego. Dobra. Nice. Dobra, tutaj dał mu speeda. Rzucę pingwinki nowe, bo w ogóle pingwinów jakoś teraz nie rzuciłem. Dobra, ta śrubka... Nie, trzeba kogoś od nich ubić. No nie, nasz teammate się wywalił. Jeszcze Kosper się chyba wywali. Jeszcze dziesięć procent, naprawdę. Nie. Nie, no dobra. Jest, pingwin go dobił, jeszcze Kosper siedemdziesiąt H P. Czekajcie, to jest do ugrania, tylko żeby był nasz bot. Znaczy, żeby chociaż był remis. Nie, Kosper, dawaj. Nie, przegraliśmy. O tyle. Niby jest jeszcze szansa wydefić, no ale naprawdę będzie ciężko to wydefić. Mega ciężko. Ajaj, to my mieliśmy w sumie większą kontrolę cały mecz praktycznie. Dobra, jeszcze rzucę te pingwiny. Kosper się poświęca. Nie, trzeba to Amber. Amber weszła. Jeszcze jak Amber weszła, to... Chyba że, patrzcie. Wygraliśmy to! O M G! O trzy procent. A już ta Max we mnie strzelała. O M G. Dobra, jest jeden zero, ale tak trochę na fuksie, nie? Mam nadzieję, że wszystko fajnie się nagrywa, bo taka akcja profesjonalna. Dobra. Okej. Tutaj rzucę od razu pingwina może. Nie, dobra, poczekam jeszcze chwilę. Zaraz tej Amber rzucę pingwina, bo Amber ma ciężko na pingwinki. Dobra, pierwszy bot będzie chyba nasz. Tutaj rzucę mu od razu pingwina. Dobra. Okej. Nice, tutaj będą. Dobra, chyba nawet żadnej śrubki im nie oddamy, czyli to będzie do git. Dobra, nice, dostał. Dobra, za jednego strzała mam pingwinki. Więc tutaj, dobra. Leży, nice. Tutaj wrzucę od razu moje... No nie! No nie, podpalił mnie, dobra. Idę go tutaj poobijać jeszcze trochę, żeby tutaj mieli łatwiej. Kosper, co w ogóle wszedł, tą Bibi. Dobra. Mamy dwie śrubki, czyli być może jeszcze jeden bot i skończymy to. Ten zdjął szesnaście procent, czyli dość sporo jak na bota, który w ogóle nie atakował. Myślę, że bez nas atakował. Nie, no nie wiem, co ja zrobiłem właśnie.
Nie wiem, co ja zrobiłem. Aj, aj. Dobra, żeby teraz był tylko nasz bot. Dobra, Kosper tu widzę, że poczyścił trochę chociaż. Dobra, leży. Nice, ucieknę. trzydzieści sześć H P. Tylko żeby nasza Max tu jeszcze ogarnęła fajnie. Nie, na razie nie dam rady tego podnieść, bo bym na pewno padł. Chyba że on padnie, czy nie? Nie, nie padnie. Dobra, osiem H P, ja też tutaj fajnie, że nie padłem. Ale skończyć to może być ciężko, powiem wam. Dobra, aj, Sprout miał ulta, no. No to chyba nie skończymy tego. Dobra. Mamy dwie śrubki, oni cztery. Ja tu się znowu, kurczę, wyłożyłem niestety. Aj, może powinienem mniej gadać, serio. Zaraz tam się wytłumaczę byczkowi, że słabo grałem teraz. Dobra, nieważne. <laughs> Nie no, żartuję. Dobra, tutaj... No ja, serio zamurował to. No ja, no co za gość, jeszcze Kosper padł, aj, aj. Dobra, ważne, żeby tylko to wygrać teraz. Nie, nie uciekł, szkoda trochę. Nie! Dobra, pięćdziesiąt cztery procent. Powtarzamy to, co było wcześniej, tylko potrzebuję tureta. Za jednego strzała mam kolejnego tureta. Jeszcze tu... Dobra, to jest jeszcze niby szansa wydefić, no ale <laughs> nie wiem, czy się uda. W sumie. Dobra, tu już trochę mu zeszło H P. Dobra, dostał. Nowe pingwinki lecą. Dobra, jest, Kosper porobił, chyba się uda. Chyba się uda. Dobra, Amber nie ma szans, że tyle spali. Dobra, bić, bi, bi, bić. Dobra, dobra, ładnie. Uff, i proszę, żeby mieli wysokie rangi. Zaraz zobaczymy, jakie mają. No, diamenty trójki i brakuje jednej gry. Dobra, udało się już ogólnie wbić mityka. Nagrywam to w kolejny dzień, ponieważ no nie będzie tej ostatniej gry jednak, ponieważ yy, miałem tam to wyciąć wszystko, no ale po prostu tutaj przegraliśmy, wygrywaliśmy i ciągle jak brakowało jednej gry, to jak widzicie przegrywaliśmy i wygrywaliśmy, więc postanowiłem, że już po prostu jakby no tej os-, tam brakowało tak pół milimetra gdzieś około do właśnie tej mitycznej rangi, więc i tutaj przegraliśmy, potem wygraliśmy, więc już po prostu chciałem się bardziej skupić, bo tak jak gadam na odcinku, to po prostu gorzej gram trochę. Więc tutaj właśnie wygraliśmy, tutaj udało się na nich, tutaj wpadła mityczna ranga. Wbijałem z Kosperem. O, ogólnie teraz te. Pokażę wam na ekranie po prostu urywek z tego, jak była po prostu ta ranga wbita, bo tam nagrałem końcówkę, jakby właśnie ekran końcowy, więc macie teraz na ekranie. Dobra. No i co? To by było chyba w tym odcinku na tyle. Teraz będę leciał ogólnie po rangę legendarną. Tak, to jest legendarna. I jest to do wbicia na teamowych. Bo w sumie losuję dobrych, a i takich pokonujemy tutaj większość. Tutaj grali Poco Colette, naprawdę to było dobre. Ja zepsułem, bo mogłem tutaj wziąć Colette. Na początku to oni by nie zagrali tym, ale... Bo mi teammate nawet sugerował Colette, ale ja jej nie wziąłem. No i Poco, Poco ciągle leczył tą Colette, Colette wjeżdżała na ultach, nic się zrobić nie dało, jeszcze Amber paliła. No i co, to było w tym odcinku na tyle.
Łapkujcie, subskrybujcie. Kosper chciał, żebyście wpadali na jego kanał, więc jak ktoś by chciał, to może wpaść do Kospera, już nie będę taki, jak ktoś dotrwał do tego momentu, więc co? To by było w tym odcinku na tyle i widzimy się już w kolejnych odcinkach. Siemka, elo!